Zadanie. Rozwiąż nierówność z wartością bezwzględną, czyli z modułem. Uważaj, poza modułem są xy. Zwróć uwagę, że nie tylko w module znajduje się niewiadoma x, ale również poza modułem. I są to przypadki odrobinę trudniejsze. Gdyby z lewej strony był tylko moduł, a z prawej tylko liczba, wówczas jest to nierówność lub równanie dość proste. Taką nierówność musimy najpierw uprościć. W celu likwidacji minusa przed modułem dzielimy albo mnożymy przez minus. Otrzymamy już dodatni moduł. Tutaj zmianę znaku. Zmieniamy także, uważaj, znak nierówności na przeciwny. I tutaj również znaki zostaną zmienione na przeciwne. Teraz tylko minus 4 przeniosę na stronę prawą. Podczas zmiany strony zmieniam znak przy czwórce. Nierówności znak przepisuję. Minus 1 czwarta x także. Tutaj redukuję liczby plus 2. I jest to już nasza uproszczona nierówność. Taką nierówność, gdy z prawej strony znajduje się nie tylko liczba, ale też symbol x, rozkładamy na dwa przypadki. Korzystamy z definicji modułu. Gdy wartość pod modułem jest większa lub równa 0, to nie zmieniamy znaku wewnątrz modułu, czyli po prostu trzeba wszystko przepisać bez zmiany. Jeszcze raz, to wszystko wynika z definicji modułu. Jeśli wartość pod modułem, widzisz, jest większa równa od zera, no to wtedy nic nie zmieniasz. Przepisujesz wartość pod modułem bez zmiany. Mam nadzieję, że pamiętasz, na przykład moduł z 7 to 7. Nie zmieniasz znaku, przepisujesz to, co jest pod modułem. Drugi przypadek. Jeżeli wnętrze modułu jest ujemne, widzisz, to należy zmienić wszystkie znaki pod modułem. Minus 1 druga x plus 1. A pozostałe elementy, czyli znak nierówności i te symbole przepisujemy bez zmiany. Teraz rozwiązujemy takie dwie klamerki, czyli jednocześnie rozwiązujemy dwie nierówności. 1 druga x zostanie przepisana, minus 1 zmienia stronę, zmienia znak. W drugiej nierówności grupujemy stronami. X na lewą stronę, liczbę na prawą. 1 druga x, tutaj zmienimy znak na plus 1 czwarta x, plus dwójkę przepiszemy, minus 1 zmienia stronę, zmienia znak. Pierwszą nierówność mnożymy przez 2 w celu usunięcia tej dwójki z mianownika. Więc otrzymamy x jest większy równy od dwójki. Tutaj dodajemy ułamki. 1 druga to są 2 czwarte, 2 czwarte plus 1 czwarta to 3 czwarte x. Dodajemy liczby. Pierwsza nierówność już jest obliczona, drugą jeszcze trzeba pomnożyć przez odwrotność, przez 4 trzecie.
Podczas takiego mnożenia po skosie likwidują się i trójki, i czwórki, tak? A tutaj z prawej strony trójka i trójka też się skraca i otrzymujemy 4, czyli x jest większy równy od 4. Teraz na jednej osi liczbowej zaznaczymy takie dwie nierówności. Zaznaczamy dwójkę. Dwójka musi być zaznaczona kropką zamalowaną, ponieważ tutaj mamy znak równa się i x są większe, czyli w prawą stronę. Zaznaczamy gdzieś czwóreczkę. Czwórka ma kółko puste, ponieważ nie ma znaku równa się i x również są większe, czyli w prawą stronę. Rozwiązaniem, jak już mówiłem wcześniej, jest część wspólna, czyli ta część czerwona. Zatem rozwiązaniem pierwszego przypadku są x większe od 4. Przejdźmy do przypadku drugiego. 1 drugą x przepisujemy, minus 1 zmieniła stronę, zmieniła znak. W drugim równaniu grupujemy x na lewą stronę. Pierwszy element przepisuję, minus 1 czwarta x zmienia stronę, zmienia znak na plus. Dwójkę przepisuję, jedynka zmienia znak na minus 1. Tutaj pomnożę to równanie przez 2 w celu likwidacji dwójki w mianowniku. X będzie mniejszy od 2. Tutaj wyredukujemy x. Minus 1 druga x to jest minus 2 czwarte x. A minus 2 czwarte x plus 1 czwarta x to minus 1 czwarta x. 2 minus 1 to 1. Pomnożymy jeszcze przez minus 4 w celu likwidacji po pierwsze minusa oraz czwórki w mianowniku. Zauważ, że zmieniłem także znak nierówności na przeciwny, ponieważ mnożąc albo dzieląc nierówność przez liczbę ujemną zmieniam znak na przeciwny. Zaznaczam takie dwie nierówności na jednej osi liczbowej. Zaznaczam dwójkę, kółko musi być puste, ponieważ nierówność jest bez znaku równa się. X są mniejsze, czyli w lewą stronę. Zaznaczam także minus czwórkę. Z tych samych względów kółko jest puste i x są w lewą stronę. Rozwiązaniem drugiego przypadku jest część wspólna tych dwóch przedziałów. A widać, że jest to czerwony przedział, x jest mniejszy od minus 4. I teraz, co jest rozwiązaniem całej nierówności? Rozwiązaniem jest suma rozwiązań, a sumą takich dwóch czerwonych rozwiązań są po prostu przedziały od minus nieskończoności do minus 4 i od 4 do plus nieskończoności.